Szczęść Boże, moi drodzy przyjaciele. Boże, w porannej ciszy rodzi się światło, delikatne jak oddech łaski. Nie pyta o drogę, nie szuka uznania, po prostu jest, jak obietnica nowego dnia. Boże, Twoja miłość przenika najmniejsze chwile, ukryta w spojrzeniu, w szeptach wiatru, w dłoniach wyciągniętych ku nadziei. Nie muszę widzieć Ciebie, by wiedzieć, że jesteś. Boże, z każdym krokiem uczysz mnie ufać, widzieć sens tam, gdzie oczy nie sięgają. Jestem, bo Ty jesteś. Bracia i siostry, módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję Ci, Boże, że mogę zawsze na Tobie polegać. Jesteś moją opoką, światłem na mojej drodze i siłą w chwilach słabości. Będę Cię sławił, Panie, z całego mego serca, bo jesteś godzien chwały i uwielbienia. Twoja miłość trwa na wieki. Boże, jestem wdzięczny za wszystko, co mi dałeś. Za każdy dzień, za życie, za ludzi, których stawiasz na mojej drodze. Wszystko, co mam, jest darem Twojej miłości. Dziękuję Ci, Boże, za Twoje miłosierdzie i łaskę, która otacza mnie każdego dnia. Niech moje serce nieustannie wysławia Twoje imię, a moje życie niech będzie świadectwem Twojej dobroci. Amen. Bracie, siostro, kto ufa Bogu, nigdy nie jest sam. Jego miłość podtrzymuje, Jego łaska prowadzi, a Jego pokój przenika serce w każdej chwili życia. Niech Bóg, który jest miłością i światłem, otoczy Cię swoją opieką i prowadzi każdy Twój krok. Niech Jego pokój wypełni Twoje serce, a Jego łaska towarzyszy Ci we wszystkim, co czynisz.
Niech Pan błogosławi Twoje dni radością, Twoje myśli mądrością, a Twoje serce ufnością. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję Ci, Boże, za miłość Twą, za łaskę, co spływa na każdy dzień. W Twych dłoniach schronienie znajduje dusza ma. Ty jesteś moją nadzieją i mocą. Będę Cię sławił z całego serca. Będę Cię sławił z całego serca, bo jesteś godzien najwyższej czci. Twoja miłość prowadzi mnie, więc nie lękam się, bo Ty jesteś tu, bo jesteś ze mną. Gdy droga niepewna, Ty jesteś blisko, prowadząc mnie swoim słowem i łaską. Niech życie me będzie pieśnią chwały, a serce niech bije tylko dla Ciebie. Będę Cię sławił z całego serca, bo jesteś godzien najwyższej czci. Twoja miłość prowadzi mnie, Twoja miłość prowadzi mnie, więc nie lękam się, bo Ty jesteś tu. Twoja miłość prowadzi mnie. Amen.